Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zaczynam tego vloga, bo szybko chciałam właśnie się z Wami przywitać. Jadę na wycieczkę, więc tylko jedną scenę Wam nagram pewnie z domu, no chyba że coś ponagrywam, jak wrócę. Nie wiem, czy ten vlog właśnie będzie jednodniowy, ale na pewno to chciałam coś nagrać też ze swojego wyjazdu. No i jeszcze Maja się z Wami przywita w tym vlogu. Jadę bez Mai. Maja zostaje z moim tatą, z moimi rodzicami ogólnie. Tak samo jak reszta zwierzaków. Jedziemy do Olkusza. Widzicie, jaką mamy po drodze pogodę. Na razie deszcz pada. Mam nadzieję, że później się przejaśni i nie będzie jednak takiego deszczu. Tam będziemy też zwiedzać zamek w Rabsztynie. I jeszcze chciałabym pojechać na pustynię Błędowską, jeżeli by się udało. I jeszcze do Sowiarni. Więc taki jest plan na wycieczkę, tylko pewnie w innej kolejności, tylko <laughs> właśnie ten deszcz, nie wiem, jak wyjdzie, bo zamiast przestać padać, to on jest jeszcze większy.
Deszcz wzmaga.
Już dojeżdżamy na miejsce i zaraz będziemy szukać parkingu, widać z daleka zamek. Dojechałyśmy już na miejsce, zaparkowałyśmy i teraz już będziemy szły na zamek. Jesteśmy w Rabsztynie. Widzicie, jest taki plakat miasta. Znaczy, idziemy już drogą na zamek. Zobaczymy, ile to będą bilety kosztować. Za parking zapłaciłyśmy 5 zł. I na razie przestał padać deszcz, oby tak zostało. Ale jest w miarę chłodno, więc ja jestem w bluzie. Już z daleka widać zamek. To są ruiny właściwie zamku. Ładnie wygląda, tu widzicie, taką dróżką idziemy.
Czas w Smoleniu, 22 km.
Tu jeszcze są tabliczki, zobaczcie. To jest zamek u góry Rabsztyn, czyli tutaj, gdzie już jesteśmy.
Srebrny Gaj. Pustynia Błędowska 8.
Olkusz 4 km, chata Kocjana, Pustynia Błędowska, Park Linowy to nas nie interesuje. Idziemy już do środka. Nie wiemy na razie, gdzie jest jeszcze kasa, gdzie się bilety kupuje.
A już my sobie zdjęcia zrobiły przy zamku.
A już zdjęcie właśnie zrobiłyśmy. A widzę też, że jacyś ludzie już idą. W ogóle jesteśmy wcześnie, bo już jesteśmy o tej godzinie, co praktycznie dopiero zamek otwierają do zwiedzania. Czy otwierają, no po prostu jest już kasa czynna i można zwiedzać. Czy już wchodzimy.
A tak wyglądają bilety. I bilet na zamek, na zwiedzanie zamku kosztuje 25 zł. Tutaj w środku również mamy restaurację i toalety. I zwiedzamy ruiny zamku. Jest bardzo ładnie. Właśnie schody kręte, ale jest nisko, także bez problemu.
I zaś słyszysz?
Zwiedza się bez przewodnika, co dla mnie jest dobre, bo ja wolę jednak zwiedzać sama niż z przewodnikiem. Teraz wyszliśmy na taki balkonik, można powiedzieć. Jest ładny widok stąd. Więc też porobimy sobie zdjęcia. Znowu idziemy po schodach. Zaraz będziemy wchodzić na górę. Znowu wychodzimy po schodach do góry. Zakaz wspinania się na mury. No to też jest ładny widok właśnie, że to też sobie zrobimy. O, a tu mamy taki widok właśnie na sam dół. O, i stąd mamy też ładny widok na wszystkie ruiny. I teraz będziemy szły do góry tymi schodami. Już prawie jesteśmy na samej górze. Jeszcze muszę tu wejść. Już wam pokazuję widok z góry. A, bo tu jeszcze gdzieś wchodzimy. Ale ogólnie taki jest widok na zamek, na ruiny. To też zajrzymy do środka. Aha, ale tu jest tylko... Nie, tu też można przejść. Myślałam, że nie. Bo to jest tu zakaz wstępu, a tam chyba można na te schodki wejść. I teraz weszliśmy do środka, idziemy tymi skałami. I tu mamy po prostu opis zamku. A jeszcze, zobaczcie, jeszcze mamy do góry jednak. Więc jeszcze idziemy wyżej. Jeszcze tutaj. Aha, tu też mamy taki widok. O, tam już byliśmy, gdzie ci ludzie stoją. A jeszcze idę jeszcze wyżej. I ogólnie bardzo mi się podoba, ja lubię zwiedzać ruiny zamków.
Ten zamek trochę mi przypomina zamek Krzyżtopór, ale bardziej pod względem takim, że też to są ruiny. No bo na niektórych zamkach to po prostu nie są to ruiny, tylko zwyczajnie zwiedza się zamek, a tutaj są jednak ruiny, a ja zauważyłam, że mi bardziej się podoba zwiedzanie ruin zamków. Możecie pisać w komentarzach, czy kiedyś właśnie byliście na tym zamku. Teraz jesteśmy w restauracji tutaj na zamku. Zamówiłyśmy właśnie jedzenie i też kupiłam pamiątki, więc mogę tak szybko pokazać magnes, kolejny i figurkę zamku. I taką figurkę zamku, nie wiem, czy mnie słychać, bo jest dość głośno. Zamówiłyśmy zapiekanki i pancake'i. I jeszcze mamy kawę cappuccino. I teraz przyszły nam pancake'i. Zobaczcie, jak ładnie są podane te pancake'i. I jeszcze mamy zapiekanki. Zobaczcie, jak ładnie podane. Już wyszłyśmy ze zwiedzania zamku. Jeszcze wam tylko pokażę opis, gdyby kogoś interesował i chciał sobie przeczytać. Idziemy na dalsze zwiedzanie. Zobaczcie, kochani, jeszcze jak wyszłyśmy z zamku, bo tu jest zamek, to tu jest jeszcze tradycyjny wypas kóz. I są kózki po prostu w takiej zagrodzie. No tak, tu są też małe. To są duże kozy i małe.
Ty się głaskać dajesz, czy nie? To dwa, to widać, że to trzy, więcej tych dzieci.
No i to widzisz, też maluszek jest. Co siadło, widzisz?
Te nóżki ma malutkie.
Czy to jest ta mała? No i tam też są małe.
Dobra, najpierw trzeba na ten Olkusz jechać. Że to malutkie tak ucieka, przyszłoby ten pogłaskała.
Już jesteśmy w Olkuszu. Właśnie z Rabszyna, który jest pod Olkuszem. Przyjechałyśmy tutaj, samochód już zaparkowany. No bo teraz jeszcze chcemy zwiedzić podziemia Olkusza. Po drodze są figurki.
No tu obejrzymy ten rynek i tyle.
Teraz dzisiaj idziemy prosto. I to jest prawdopodobnie rynek. Wyłączyłyśmy GPS-a, więc do końca nie wiemy, czy idziemy w dobrym kierunku. I tutaj co jakiś czas są figurki.
Dobrze to przeszli.
Kupiłyśmy bilety na podziemny Olkusz. I tu też bilet kosztuje 25 zł. Już jesteśmy w podziemiach i oglądamy ekspozycję w muzeum właśnie w podziemiach Olkusza. Ja też kupiłam pamiątki, ale to wam już później pokażę. To są kamienie. Wam pokażę. Zobaczcie, jakie malutkie figurki. Bardzo ładne kamienie. No, całkiem ciekawa trasa. Wybrałyśmy sobie bez autoprzewodnika, ponieważ tu wszystko jest opisane, więc można czytać. Bo za autoprzewodnik było dopłata 10 zł. A też takie schody, takie podobne schody jak na tym zamku, no nie?
No.
A i tu mamy kierunek zwiedzania. A tu jest ładnie. Zobacz, jakie skały.
Czy to zdjęcie jakieś spójne gdzieś wychodziło?
No tu jest jasno, to możemy sobie zrobić zdjęcia, będzie widać. Legenda o rzece. Podziemny Olkusz. No, kierunek zwiedzania.
Tam chyba się będzie wychodziło tak.
A mówisz, że już powrót będzie stąd?
No. To gdzieś tu koty windy.
Winda, kierunek zwiedzania. Jestem biedny, kto posiada mało, lecz ten, kto pragnie więcej. Zobaczcie, to jest szkielet. Gmerk, rodzajem bardzo charakterystycznym dla Olkusza, detalu architektonicznego jest gmerk ozdobny wykuty w kamieniu mieszczańskich herb. I tu jest srebro, było znane i wydobywane już w starożytności. Jeszcze to jest bardzo ładna taka ekspozycja zrobiona. Tak wygląda, jakby była w środku woda, a tak naprawdę jest to szkło i po prostu to się odbija, jest to szyba, czy lustro nawet. W Olkuszu jest bardzo dużo figurek, już wam je pokazywałam po drodze. Wzięliśmy sobie jeszcze ulotki i mamy zwiedzać dalszą część podziemi, tylko gdzieś wejście jest do niej już z rynku. Tu widzicie, akurat idzie do mnie gołąbek.
Kod budowy.
I teraz jest drugie podziemia i kolejna figurka.
Kibice Wacława
I jesteśmy w kolejnych
Jeszcze nie schowałam.
Śledząc obiektyw wzrostu znaczenia intensywnego się miasta pochowanego pod wezwaniem świętego Andrzeja Apostoła.
podziemiach, w dalszej części po prostu podziemi Olkusza. I teraz jest już trochę cieplej, więc zdjęłam właśnie bluzę.
Rozwijały się przedmieścia, a wokół
Co tu się dzieje?
Zobacz, jakieś rycerskie takie. Wisi na sznurze.
Muszę tu zdjęcie zrobić.
Tak, tu jest opisane. Można tu wejść? Czy tu?
No można chyba.
Formy kar.
Telefon.
Formy kar.
Patrz, jaki to
I tu jeszcze jest puszczony filmik, więc też można sobie oglądać. Jeszcze Wam zaraz pokażę coś ciekawego, zobaczcie. Stoi właśnie taka jakby drzwi, no nie wiem jak to nazwać właściwie. I teraz patrzcie, patrzcie. Nie rusza się.
Wzywa pomocy.
Rano miałyśmy naprawdę bardzo brzydką pogodę, padał deszcz, ale jak zajechałyśmy, to... Czy jest momentami pochmurnie, ale jest bardzo fajna pogoda, bo nie ma takiego upału. Teraz właśnie już przebija się słońce, więc robi się coraz cieplej. Jest godzina 13. Ja już muszę nosić bluzę, przez to, że jednak się ociepliło. I teraz znowu idziemy na parking. I nie wiem, czy Wam mówiłam, ale bilety do podziemi w Olkuszu również były po 25 zł. Nie wiem, być może Wam pokazywałam ten bilet, już nie pamiętam. Zobaczcie, taki duży jest parking niedaleko pustyni. I tutaj musiałyśmy stanąć, bardzo dużo jest osób. Zobaczcie, już jest znaczek Pustynia Błędowska. Także idziemy.
No wiadomo, tam pewnie nie ma gdzie stanąć. No.
Idziemy drogą taką cały czas obok lasu. Właśnie tędy jest droga na pustynię. Po drodze też dużo samochodów zaparkowało. My zaparkowałyśmy tam, nie wiedziałyśmy, że można w ogóle tu dalej zaparkować. Że jest multum ludzi, nie spodziewałam się tyle.
Jeszcze nie nagrywa.
Dochodzimy już do pustyni. Miałyśmy kilometr, żeby przejść od parkingu. Tu jest pomost, tam dalej już pustynia. I tak wygląda pustynia.
Gdzieś tam jakieś chmury idę.
Bardzo ładny widok. Także już jesteśmy na pustyni.
Gdzie tu stanę, żeby nie być pod światło? Ja muszę stać.
Ktoś puszcza latawca. A nie mogę już powiedzieć, że jestem na pustyni. Więc oczywiście zrobimy sobie zdjęcia. Idziemy sobie właśnie przez pustynię. O, taki jest piasek pustyni. Kochani, pozdrawiam oczywiście wszystkie osoby, które są z tych rejonów, z Olkusza.
Tu jestem ja. Może nie spodziewałam się, że ta pustynia będzie taka ładna. Już w zeszłym roku zastanawiałam się, czy tu nie przyjechać. Ale wtedy pamiętam, że nie było mi jakoś po drodze. I dzisiaj jednak naprawdę bardzo mi się podoba, widoki są piękne. Zobaczcie. Ładnie. A teraz wiatr nawet wieje. Naprawdę jest bardzo ładnie. Aż tak dużo nie możemy przejść, bo jeszcze czekamy na kolejne atrakcje. No jeszcze dzisiaj mamy zaplanowane właśnie, więc nie możemy iść aż tak daleko, więc trochę sobie tylko po pustyni pochodzimy. No to może są jakieś tam dalej atrakcje. Jest naprawdę pięknie. Zresztą sami widzicie.
Już tam nagrywasz?
No jak idziemy po pustyni, nagrywam.
Mogę coś Ta pustynia chyba ma około 300 km czytałam.
To jest jedyna w Polsce.
No.
Chyba tak, no nie? Zobaczcie, kamyki takie. Tylko czy można sobie zabrać na pamiątkę kamyki z pustyni? Czy nie można? Jedziemy do Sławkowa. Już dojechałyśmy i teraz idziemy do Sowiarni. Jest gdzieś tu niedaleko.
Jest napisana sowiarnia.
No zobaczcie, nawet mamy tabliczkę Sowiarnia Sławków. Także mamy iść prosto.
Gdzie z nią zrobimy?
Ani jesteśmy już w sowiarni i tutaj też są inne zwierzaki, alpaki. Zobaczcie, jak one są blisko nas. Ja tutaj jestem, a tu jest alpaka. Ja chyba boi się podejść. No zobaczcie.
Ważyć do 2,5 kg, a dziewczyny od 2,5 do 5. Dziewczyny u ptaków drapieżnych są zawsze większe. Słuchaj, no i tutaj Bubuś za chwilę i mu się ta tętnica zakręci, to ma powiedzmy wbudowany zbiornik w głowie, z którego pobiera sobie świeżą krew, żeby mu się mózg nie udusił. Także konstrukcja jest dość przemyślana i nie będzie efektu, że sowa siedziała na gałęzi, pomimo że oddycha. Na prelekcję Jako osoba słuchająca to najczęściej słyszałem, że sowa to jest raczej symbol mądrości, a niekoniecznie taka mądra jest. I że sowy nie potrafią łączyć faktów, że jak leci i uderzy daleka, takie 20-30 sekund wcześniej niż my, patrzy już niebo i za chwilę jakiś tam ptak sobie wyleci. No i to ich widzenie możemy porównać do naszego widzenia przez lornetkę, czyli tunelowe widzenie.
Bez, bo ja bym jeszcze nic takiego. Ja słuchacz.
No.
Jaki był słuchacz?
Tak skrzydła rozłożyła.
Pięknie.
Oko czarne, także największa aktywność w ciągu nocy, tak naprawdę to oko jest brązowe, no ale widzieliście, jak byliśmy w słońcu, w kolorach brązowym i szarym. Szary najczęściej w lasach liściastych, gdzie pień drzewa jest szary, a brązowy w iglastym, gdzie pień drzewa jest brązowy. Jak się komuś pomyli, jest w nie swoim lesie, no to pierwszy zostaje zjedzony, bo łatwiej jest go namierzyć. Sowy w dużej mierze właśnie korzystają z tego swojego kamuflażu. Oczywiście jak się sowa czymś zainteresuje, to możemy nim wtedy ruszać, góra, dół, czy prawo, lewo, a głowa będzie stała cały czas w miejscu. No i człowiek... Dobrze, i kolejna sowa to jest szarogłówka północna, syczek białolicy. A jak piszecie na YouTubie sowa Transformers, to też wam taka wyskoczy. To jest jedyna niepolska sowa, którą tutaj mam i ten gatunek pochodzi z Afryki. Pomimo że z Afryki, to nie jest jej tu zimno, dlatego że jest doskonale zaizolowana, tak jak cała reszta sów. No i na sowę, jak się popatrzy przez kamerę termowizyjną, to jedyne wejście ciepła to jest okolica szlary i troszkę z nóg, gdzie zbiór piór jest mniejszy, a resztę trzymają jak termos. No i patrzymy na nią, to jest taki mini bubu w innym kolorze. Jest od bubusia 10 razy mniejsza, u niej dobrze widoczny wąsik czuciowy zaraz nad dziobem.
Ojej!
Nie ugryzła ona taka patrzę.
Teraz karmimy zwierzaki.
Takie ząbki ma kłacz. Daj jej.
Ty boję się, bo na takie zęby wstawia. Jezu, jakie to kłacz.
Tu uciekasz. Co tu się dzieje w ogóle? Wyszłyśmy już z sowiarni i powiem wam, że tak się po drodze deszcz rozpadał. Znaczy nie po drodze właściwie, tylko jak byliśmy tam w sowiarni, zaczął bardzo duży deszcz padać. Dobrze, że miałam taki płaszcz przeciwdeszczowy, bo bluzę zostawiłam w samochodzie i bardzo właśnie padało, nawet trochę grzmiało. No ale mimo to była naprawdę ciekawa atrakcja. Wracamy już do domu. Tak wygląda nasza droga powrotna. Bardzo duży deszcz się rozpadał. Witam się z wami już drugiego dnia, ponieważ wczoraj wróciłam dość późno, więc już nic nie nagrywałam, a dzisiaj pokażę wam pamiątki z wycieczki. Zamek chyba wam pokazywałam. Jest to figurka zamku z Rabsztyna. Rabsztyn jest zaraz przy Olkuszu, więc jak zwiedziliśmy zamek w Rabsztynie, no to potem pojechaliśmy zaraz do Olkusza. I jeszcze właśnie z Rabsztyna mam magnesy, więc wypakuję pamiątki z tego woreczka. I stamtąd również mam dwa magnesy oraz kolejny magnes. Później byliśmy w Olkuszu i w Olkuszu zwiedzaliśmy podziemia, byliśmy też chwilę na rynku. I to jest magnes z Olkusza. I jeszcze jeden. A jeżeli chodzi o jakąś figurkę z Olkusza, no to tam w podziemiach, właściwie w muzeum, kupiłam taką figurkę. I to jest kamień, który tam wydobywano. I tak, to już są... Ja teraz Wam pokażę pamiątki z Pustyni Błędowskiej. Tam nie było do kupienia żadnych magnesów ani tego typu rzeczy, więc po prostu wzięłam sobie piasek pustyni do woreczka. I kamienie. Kamienie też wzięłam właśnie stamtąd.
I jeszcze jedna pamiątka z sowiarni, w której naprawdę miło spędziłyśmy czas. Pan bardzo dużo opowiadał o sowach, które tam się znajdują, o ich zachowaniach, pokazywał każdą sowę. Można było z nią zrobić sobie też zdjęcie. Oprócz tego były też inne zwierzaki. No i stamtąd mam magnes. To są wszystkie pamiątki. Kolejny zamek dołącza do mojej kolekcji. Mam tutaj kolekcję na półce właśnie wszystkich zamków, które zwiedziłam. No w sumie nie tylko, bo mam też różne figurki. Ale akurat na tej półce mam zamki. Zobaczcie, tyle już ich jest. Byłam w Chęcinach na zamku, w Ogrodzieńcu, na Pieskowej Skale, Krzyżtopór, Nowy Wiśnicz, no i teraz jeszcze Rabsztyn. On też położyłam sobie tą figurkę z Olkusza. Teraz też oczywiście nakleję magnesy na tablicy magnetyczną i nie będę naklejać wszystkich, tylko po jednym z każdej miejscowości. Zazwyczaj tak robię, chociaż no też nie zawsze, więc myślę, że to sobie przykleję na tablicę. No i z sowiarni też. I właśnie moją tablicę mam tutaj. Moja tablica magnetyczna w przedpokoju, zaraz właśnie przy moim pokoju. I też na nią trafią nowe magnesy. Już magnesy są na tablicy, tutaj widzicie. Ja już zajmę się zwierzakami, muszę posprzątać u świnek, no bo wczoraj wiadomo im nie sprzątałam, bo cały dzień mnie nie było. Widzicie w ogóle jaką Lusia ma fryzurę. Ale już w tym filmiku będę się z wami żegnać, ponieważ pewnie z wycieczki samej wyjdzie dość długi filmik, tak więc nie chcę, żeby był aż tak długi. Więc kochani, jeśli wam się podobało, zostawcie łapki w górę i do zobaczenia w kolejnych filmach.